Hejo, tu Dominika. Dzisiejszy filmik chciałabym poświęcić edukacji po szkole średniej, czyli studiom i różnym alternatywom właśnie dla studiów. Wielu z nas wychowuje się w środowisku, które wręcz czasami wymaga od nas, żebyśmy po szkole średniej, czy to jest liceum, czy technikum, poszli na studia. I nawet w szkole, gdy nauczyciele mówią nam, że musimy dobrze zdać maturę, to główny powód, argument, jaki podają nam, to to, że dzięki temu dostaniemy się na lepsze studia. A czy tak naprawdę jakiś nauczyciel bierze pod uwagę, że dany uczeń nie chce iść na studia albo po prostu nie pójdzie na studia? Czasami mam wrażenie, że niektórzy nauczyciele po prostu nawet nie chcą, żeby ta myśl przeszła im przez głowę. Być może spytacie, jak to było u mnie, ponieważ ja sama studiuję. I to było tak, że ja stwierdziłam już kilka dobrych lat temu, że jeśli w momencie pisania matury czy w momencie rozpoczynania liceum będę miała jakiś pomysł na siebie, który pozwoli mi zarabiać pieniądze i tak naprawdę utrzymać się już tuż po napisaniu tej matury, po skończeniu szkoły, to studia, jeśli nie wybiorę jakiegoś takiego fajnego kierunku, który by mnie faktycznie interesował, nie są mi potrzebne. Natomiast nie znalazłam takiego pomysłu na siebie, dlatego stwierdziłam, że po prostu najlepszym pomysłem będzie dalsza edukacja. Jeszcze jeśli chodzi o wybór samego kierunku, to również wielu z nas wybiera kierunek, który będzie przyszłościowy i który większość osób uważa za rozsądny wybór, co jest totalną głupotą i mimo że ja postąpiłam pewnie dość podobnie, to zdecydowanie stwierdzam, że na studia powinno się iść z pasji do jakiejś dziedziny. Moim prostym argumentem w tej kwestii jest to, że w dzisiejszych czasach nie mamy gwarancji, że dostaniemy pracę w jakiejkolwiek dziedzinie. Czy idziemy na medycynę, czy idziemy na prawo, czy też idziemy na architekturę albo na zarządzanie. Po prostu nigdy nie mamy gwarancji, że znajdziemy pracę akurat w tej działce, którą studiujemy. Dlatego myślę, że naprawdę warto jest, jeśli czymś faktycznie się bardzo interesujemy i chcemy poszerzać wiedzę w tym kierunku, to naprawdę warto jest udać się właśnie na taki kierunek. I może Wam się wydawać, że no dobra, ale przecież nie ma takiego kierunku, który by właśnie kręcił się wokół mojej pasji. Myślę, że jeśli dobrze poszukacie, to znajdziecie właśnie kierunek dla siebie, naprawdę. I wracając do samego studiowania. Uważam, że jeśli więcej osób zdecydowałoby się nie iść na studia i wybrać inną drogę przyszłości, to wiele polskich uczelni mogłoby być na znacznie wyższym poziomie. Porównuję sobie to po prostu Z sytuacją, jaka miała miejsce około 20-30 lat temu. Wtedy, z tego co się orientuję, uczelnie były naprawdę elitarnymi placówkami. Tam dostawali się ludzie i studiowali ludzie, którzy byli naprawdę nieźli. Byli bardzo inteligentni, byli głodni wiedzy i byli niesamowicie ambitni. Ale czy każdy licealista wyobrażał sobie, że pójdzie na studia? Bardzo wielu z nich marzyło o tym, ale wiedziało, że nie może sobie na to pozwolić. Nie mówię, że dobrą rzeczą jest to, że ktoś nie może sobie pozwolić na studia. Mówię jedynie to, że czasami dobrze, gdy nie wszyscy idą na studia. A jest naprawdę mnóstwo alternatyw dla studiów. Można iść do pracy, można mieć własną działalność, można i w tym czasie można cały czas się uczyć na własną rękę, jeśli faktycznie chcemy zgłębiać wiedzę w jakimś temacie. Oprócz tego są liczne kursy, które często nawet zdarza się, że są darmowe, także no nawet nie trzeba mieć dużo kasy. Są również studia policealne, to znaczy nie, że studia od studiów, tylko studia od studium. I to trwa zazwyczaj około 2 lat. I powiedziałabym, że jest to coś pomiędzy kursami a studiami dziennymi. Jest to troszkę podobne do studiów zaocznych. Właśnie, kolejna alternatywa. Studia zaoczne. Zdarza się, że studia zaoczne są na trochę niższym poziomie niż studia dzienne, ale studiując właśnie w systemie zaocznym możesz w międzyczasie już pracować, już załatwiać sobie praktykę i po studiach masz naprawdę dobry start. Bardzo chciałabym poznać Waszą opinię na ten temat. Prawdopodobnie niektórzy z Was już studiują lub w każdym razie są po szkole średniej, ale również niektórzy z Was stoją jeszcze przed podjęciem tej decyzji o właśnie wyborze, czy to studiów, czy innej drogi. I jestem bardzo ciekawa, jaką podejmiecie decyzję i no i właśnie, co sądzicie o tym wszystkim, co powiedziałam. Czy zgadzacie się ze mną, czy może wręcz przeciwnie? Myślę, że jeszcze takim tematem, o którym warto jest czasami podyskutować, jest to, czy studia powinny być płatne. Bo moim zdaniem, gdyby studia były płatne, to wcale nie oznaczałoby, że na studia mogą dostać się jedynie ci, którzy mają dużo kasy. Uważam, że idealnym systemem byłoby to, gdyby właśnie na takie studia dostawały się tylko najlepsze osoby, to znaczy najlepiej uczące się, najbardziej inteligentne, bo one dostawałyby stypendium, które pozwalało im dostać się na te studia i w ogóle utrzymać się będąc powiedzmy w innym mieście niż dom, niż miasto rodzinne. Także myślę, że to też jest kwestia taka godna dyskusji, bo wiem, że wiele osób zupełnie się nie zgadza z tym, co ja o tym sądzę. No ale tak jak mówię, zostawiajcie komentarze pod tym filmikiem, wyrażając swoje opinie na te tematy. Jeśli jeszcze chodzi ogólnie o szkołę i studia, to mam Wam do polecenia bardzo ciekawą i przydatną książkę, o której już mówiłam w jednym filmiku, ale z tego co wiem, nie jest ona zbyt popularna wśród moich widzów, dlatego chcę powiedzieć o niej jeszcze raz. Książka nosi tytuł Łatwa szkoła, łatwe studia i tak naprawdę, jak sama nazwa wskazuje, pokazuje ona drogę, jak ułatwić sobie życie, ucząc się, studiując. I tak naprawdę to odsyłam Was po prostu do strony internetowej poświęconej tej książce. Również na tej stronie internetowej możecie kupić właśnie tę książkę. Link do strony będzie oczywiście w opisie pod filmikiem. Tam macie dosłownie wszystkie informacje potrzebne przed zakupem książki. Ja osobiście bardzo, bardzo ją polecam. Można ją przeczytać naprawdę jednym tchem, bo jest bardzo króciutka, a jednocześnie naprawdę wciągająca. Bardzo Wam dziękuję, że obejrzeliście ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak i jeśli jeszcze tego nie robicie, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, a będziecie wtedy informowani o wszystkich moich nowościach. No dobra, no to ja teraz idę i widzimy się już bardzo niedługo.